Siemanko, mordeczki. Dzisiaj jest poniedziałek, pochmurna, straszna pogoda, ale ciśniemy sobie aż do Darłowa, słuchajcie. Trzeba odebrać quada. Jakaś stara C F ka, chyba pięćset dwadzieścia, jak dobrze pamiętam. Eee, tak więc jedziemy. Trzy godziny trasy przed nami. Tak to będzie wyglądało. Będę informował po drodze. Jedziemy już sobie pół godzinki. Wyjechaliśmy z Wejherowa. Za niedługo będziemy w Luzinie. Pogoda dalej taka, jaka była. Proszę bardzo. <laughs> Będzie dobrze. Już jest dobrze.
Zjedź z ronda.
Dobra, ciśniemy już sobie trasą kaszubską. Będzie troszkę szybciej. Nie wiem jak z tą pogodą, kurde, bo głowa boli, ponuro, szaro buro. No i tak to, proszę Państwa, wygląda u nas na północy. Ale to dobrze, budują tą trasę w końcu. Niech zrobią kolejne odcinki. O, już widać nawierzchnia prawie wylana. Pomalować i, i voilà.
Zjedź w prawo. Za dwieście metrów. Na rondzie drugi zjazd. Zjedź z ronda.
Co oni tu kurde wszyscy pod prąd cisną? Ty, trzeba się chyba zatrzymać i tą nawigację poprawić, bo co tu jest grane? Gdzie my jedziemy w ogóle? Ja rozumiem przez wiochy, ale bez przesady, ej. Przecież to jest... To jest kurwa jakaś pomyłka. Za pół godziny Bartek pewnie zadzwoni. No gdzie ty kurwa jesteś? A ja kurwa nie, nawet nie wiem gdzie ja jestem. W dziurze kurwa. No mam nadzieję, że to jest tylko ten odcinek. Zobaczymy. Przejedziemy go, jak dalej będzie kaszana, to trzeba będzie jakąś inną trasę szukać, bo tak nie może być. Ja pokłada będę cały kurwa dzień jechał. No fakt, ładnie tu, ale to nie tędy droga. Nie tak. Dobra, mamy płyty. Dobry znak. Jak zaraz płyty wlecą w asfalt, to jest w ogóle petarda, nie? Ty, no udało się wskoczyć w asfalt, ale, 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 ale dalej nie wiem, gdzie my jesteśmy w ogóle, nie? I to nie wiem, czy to dobrze, że mam tego gościa, co mi tu siedzi w tym telefonie i opowiada, jak jechać, czy niedobrze.
Skręć w lewo.
Z jednej strony wyprowadzi mnie stąd, tak jak to właśnie w tej chwili robi.
I tu się chyba coś odpierdoliło strasznie pojebanego. Zamiast pojechać prosto, my zjechaliśmy kurwa komuś przez pole. Oj, to już to jest nie pierwszy raz, kiedy googlowska nawigacja robi taki psikus. Jest odcinek powiedzmy tych dwóch, trzech kilometrów prosto. Zamiast pojechać tą drogą na wskroś, to nawi prowadzi jakoś kurde naokoło. Po co? Dlaczego? Nie mam pojęcia. Ale dobra, wróciliśmy na trasę, jedziemy dalej. I wjeżdżamy powoli do Lęborka. Jakoś to się jedzie powolutku, ale się jedzie. No, tak więc tak to wygląda. Jeszcze dwie godziny trasy przede mną. Nie wiem, co tu się odpierdoliło, bo nigdy do Lęborka nie jechałem od tej strony. Zawsze jechałem na wskroś prosto z Wejherowa, nie było żadnych problemów.
Za czterysta metrów.
Dzisiaj ta nawigacja...
Skręć w prawo.
Cicho, bo teraz mówię. To dzisiaj ta nawigacja coś w ciula poleciała i to ostro. Przepiąłem się na drugą kamerkę, bo tamta niespodziewanie wyzionęła ducha. Pamięć się skończyła. Czemu? Nie wiem. Jest tam raptem kilka filmików krótkich nagrane. Coś tam nie pykło. Będę musiał chyba ją sformatować. Mam nadzieję, że nie będzie dużego przeskoku w jakości wideo i audio. Ale tak, informacyjnie. Wyjechaliśmy z centrum Lęborka. Nawigacja poprowadziła nas przez sam środek miasta. Aktualnie droga wygląda w ten sposób.
Droga co kilka, no, kilkanaście kilometrów. Zmiana pasa, nawierzchni, kurwa wszystkiego. Co zbudują, to rozkopią. Ile lat to już trwa tutaj? Nie mam pojęcia. Ale patrzcie teraz. Widzicie to, co ja? Droga szybkiego ruchu. W końcu. Nareszcie. Po ilu? Po dwóch godzinach jazdy? W końcu można szósty bieg wrzucić. <laughs> Dobra, jadymy dalej. Pozdro. Mordeczki, właśnie wjeżdżamy do Sławna.
Za pięćset metrów. Skręć w prawo.
Dobrze, za pięćset metrów skręcamy w prawo. Godzinka do celu, niecała pięćdziesiąt dwie minuty. No ale proszę spojrzeć.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Przed nami jadą daleko, nie wiem, czy to będzie widać, dwa wozy straży pożarnej. Bomba. Ale jesteśmy już prawie w celu. Pakujemy kładziora na pakę. Tam będzie siedział. Zapinamy dziada i wracamy. Mam nadzieję, że jakąś inną drogę się znajdzie, bo to kurde było przegięcie. W życiu tyle nie jechałem tutaj. Dobra, jadę tutaj drugi raz, no po prawdzie mówiąc. No ale cóż. Coś tu się dzieje, jakaś akcja. Tu po lewej stronie jest żabka, trzeba będzie tu na kawę wjechać w drodze powrotnej, bo już kurwa na oczy nie widzę. No to jesteśmy praktycznie na miejscu. Trzeba będzie jeszcze taką, nie wiem jak to powiedzieć, dróżką przebić się do pól namiotowych. Tam się spakować z tym kładem. I co? I wracamy, no. I przeszło trzy godziny, nie? W jedną stronę. No cóż. Tak to się prezentuje na ekranie. Tam już widać zalążki morza. Z nadmorza nad morze, nie?
Dobra, mordeczki, podjeżdżamy powoli na miejsce. Ja muszę do klienta zadzwonić, bo zostało dwadzieścia minut. Tak to wygląda, zaraz tu będziemy na miejscu. Przejechaliśmy no, praktycznie spod Gdańska, z Gdyni, nie? Kawał drogi. Nawigacja trochę w ciula leci. Teraz będziemy jechali sobie takim właśnie belkiem. Aż dojedziemy tu. Dobra, ja chwytam za telefon, dzwonię do klienta i widzimy się za chwilę. Chwila przerwy. Klient poinformowany, szykuje pojazd, więc mamy kilka minut. Mały port, mała plaża, kaczek od zajoba. Fajnie tu nawet, cisza, spokój. Latem pewnie tętni życiem, bo... <laughs> Tak, pewnie. No dobra. I taką oto dróżką będziemy się tłuc przez pięć kilometrów. Jezioro po lewej, morze po prawej, morze i jeziorko. To, to i to.
Dobra, kładzior załadowany. Widać, nie widać? Musi być widać, bo, bo taki chuj. Nic mi nie ruszy stamtąd. Dobra, to co? W drogę. Ciśniemy sobie tu na bramę i skręcamy. O, łapy brudne jeszcze. Dobra. Kurczę, zatrzymałbym się i pokazałbym wam te wydmy, jakie tu są. Nie wiem, czy to będzie widać gdzieś tam między drzewami góry piachu. Ale tu co chwilę są tabliczki z informacją, że jest zakaz wstępu. O, wstęp wzbroniony, nie? Teren chroniony. Nie będę przypału robił. Quada wiozę do domu. Do domu. Do garażu. Na warsztat. Kurde, tak jak wam mówiłem, że wjedziemy sobie na kawę do Żabki, to patrzcie. Zamknięte. Sklep czasowy. Zapraszają w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ja pierdolę, taką miałem ochotę na kawę, nie? I minąłem kurwa ze trzy kawiarnie. Mówię, nie, dobra, do tej Żabki wjadę. Będzie dobrze. Chuja jest dobrze. Jedziemy na stację jakąś. Czy wy to widzicie? W końcu kawka na stacji. Dobra. Pijemy szybko. Ach, dobra, ciepłutka. Dobra, byczki. Nie wiem, pewnie mnie nie widać, ale jesteśmy na miejscu. Praktycznie dwie minuty mi zostały. Tak więc tak to wygląda dzisiaj. Kładzior dojeżdża, ja dojeżdżam. Nie wiem, czy wytrzymam, bo tak mi się chce lać. Nie, no wytrzymam. Nie ma, nie ma bata. Nara.